Będę o tym wszystkim mówił, przechadzając się wśród nieświadomych i niczego nie spodziewających się Anglików. Czy no już rozmawiamy o przeszło dwóch tysiącach złotych, a na sam koniec ta pani jeszcze za bardzo w ogóle nie była zadowolona. Na tym obszarze Polska naprawdę ma się czym chwalić. Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, dlaczego kocham Polskę i co mam na myśli. Spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, w jakich obszarach Polska bije Anglię na łeb i na szyję. Przygotowałem pięć takich przykładów, które moim zdaniem Polska wygrywa i to dziesięć zero, jeżeli użyjemy takiego piłkarskiego porównania. Zapraszam. Po ostatniej krótkiej wizycie w Polsce naszło mnie na takie przemyślenie, że no w zasadzie, tak jak w wcześniejszym odcinku stwierdziłem, że Anglikom należy się też kilka słów pochwały, tak teraz będąc w Polsce całkiem niedawno stwierdziłem, że no w zasadzie to jak tak sobie pomyślałem o tych moich różnych porównaniach w tych wcześniejszych odcinkach, no to przecież naszemu pięknemu krajowi też należy się ode mnie kilka słów pochwały. I w związku z tym właśnie pomysł na dzisiejszy odcinek, w którym opowiem Wam, dlaczego moim zdaniem są takie aspekty, w których Polska naprawdę jest bezkonkurencyjna, jeżeli chodzi o porównywanie jej z Anglią. A będę o tym wszystkim mówił, przechadzając się wśród nieświadomych i niczego nie spodziewających się Anglików, gdy będziemy ich dzisiaj troszkę krytykować. No więc obszar numer jeden, w którym moim zdaniem Polska wygrywa z Anglią, to dostęp do usług medycznych. Prywatna opieka medyczna. No i oczywiście mówię to z perspektywy osoby, która mieszka za granicą i zarabia w walucie mocniejszej niż polski złoty. Natomiast no, jeżeli przyjechać do Polski z Anglii, Holandii, Niemiec czy jakiegokolwiek innego kraju, to naprawdę w przeliczeniu jedna wizyta ze specjalistą to jest koszt około czterdziestu do sześćdziesięciu funtów. No i jeżeli porównamy sobie to z Anglią, to byłem wielokrotnie z moimi klientami jako tłumacz na takich wizytach u prywatnych lekarzy i bardzo dobrze pamiętam taką jedną sytuację, gdzie byłem z klientką u laryngologa, gdzie sama wizyta na dzień dobry, żeby w ogóle ktoś z nią porozmawiał i ją skonsultował, to był koszt dwieście pięćdziesiąt funtów. Do tego później trzeba było tam zrobić kilka takich naprawdę podstawowych badań. Nie było to totalnie nic skomplikowanego. No to do tego doszło chyba jeszcze dodatkowo ze sto pięćdziesiąt funtów.
Rachunek zrobił się już około czterech stówek, tak? Czyli no już rozmawiamy o przeszło dwóch tysiącach złotych, a na sam koniec ta pani jeszcze za bardzo w ogóle nie była zadowolona z tej usługi, bo raczej rozwiązania problemu i tak nie uzyskała. No i właśnie o to chodzi, że idąc do specjalisty w Polsce, jestem prawie przekonany, że uzyskam tam oczekiwaną przeze mnie pomoc. I nieważne, czy to będzie fizjoterapeuta, laryngolog, dermatolog, czy jakikolwiek inny specjalista, to jestem przekonany, że poziom tych usług w większości przypadków będzie po prostu wyższy. No a tego przecież oczekujemy, idąc do lekarza, że rozwiąże nam problem i pomoże nam przywrócić zdrowie. Tak sobie myślę, że jak już o tym mowa, to powinienem przytoczyć tutaj przykład, mój własny przykład, ponieważ gdy miałem siedemnaście lat, to miałem naprawdę bardzo poważny wypadek na motocyklu i nieco później zaczęły się duże problemy z moim kolanem. W ogóle, no oczywiście były od samego początku, bo to kolano było zablokowane, w ogóle nie działało, praktycznie nie mogłem go zginać, ale po jakiejś tam rehabilitacji odzyskałem w miarę sprawność. Natomiast po latach z tym kolanem było tylko gorzej i gorzej i gorzej. I gdzieś tak już od mniej więcej, no powiedziałbym spokojnie trzech, czterech lat miałem naprawdę duży problem, żeby w ogóle móc uprawiać jakikolwiek sport. Lubiłem biegać, musiałem zaprzestać to robić, ponieważ po prostu no już nie dawałem rady. Na drugi dzień nie byłem w stanie zejść po schodach, jeżeli przebiegłem wcześniejszego dnia z pięć kilometrów, więc miałem naprawdę duże problemy i próbowałem w różny sposób to leczyć. Szukałem wszelkich możliwych sposobów, żeby sobie z tym poradzić i w tym miejscu powinienem polecić mojego dobrego znajomego, wcześniejszego trenera jeszcze z Polski, Bartka Zaika, który jest obecnie fizjoterapeutą, zajmuje się szczególnie sportowcami, ale nie tylko. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, to tutaj pod spodem w komentarzu zamieszczę dane kontaktowe do Bartka, bo Bartek po tych wszystkich latach, gdy się do niego zjawiłem, to zdiagnozował problem, który, nie będę się wdawał w szczegóły, ale nawet nie był w kolanie. Kolano to był tylko efekt, tam bolało, a problem był gdzie indziej. No i ten gość sprawił, że po tych wszystkich latach, pierwszy raz, gdy wróciłem od niego i no ja nie mogłem nawet wejść do auta bez bólu. A ten człowiek sprawił, że tego bólu nie ma. Także z całego serca go polecam. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, to odezwijcie się do Bartka, pod spodem będą dane kontaktowe do niego, bo naprawdę jest to cudotwórca. No i właśnie o tym mówię. Tutaj mamy już jeden zero w dzisiejszej rozgrywce Polska versus Anglia. No dobrze, to było o usługach medycznych, ale uważam, że jako taki drugi obszar, w którym naprawdę Polska wygrywa bez żadnego problemu, to jest w ogóle po prostu dostęp do usług i czas oczekiwania na te usługi. No to jest klucz, czas oczekiwania. Jak wiecie, bądź może nie wiecie, to otwieram właśnie restaurację w Anglii i dwudziestego maja zamówiłem internet firmowy, żebyśmy oczywiście mogli tam przyjmować płatności kartą i tak dalej. No wiadomo, bez internetu dzisiaj się nie da.
No więc jak dwudziestego maja go zamówiłem, no to dostałem termin na dziesiątego czerwca. No więc jak widzicie, żeby dostać w ogóle internet, żeby ktoś przyjechał i go podpiął, no to trzeba czekać minimum trzy tygodnie. I jestem pewien, że tak samo ma się sytuacja, jeżeli zamawiacie internet do domu, ponieważ niejednokrotnie pomagałem to ogarnąć klientom i jest dokładnie tak samo. Po prostu czeka się na to i czeka i czeka. Z tego co wiem, to w Polsce firmy wręcz wyrywają się do tego, żeby do Was przyjechać i tego typu usługę Wam zamontować. Poprawcie mnie w komentarzu, jeśli się mylę, chociaż no, wydaje mi się, że tak właśnie jest. Dodam jeszcze tylko, że w mojej sytuacji raptem dwa dni temu dostałem maila, że no, w zasadzie to oni przyjadą osiemnastego czerwca, a nie dziesiątego, więc no to jest miesiąc, miesiąc czasu, żeby ktoś przyjechał i po prostu podpiął kabelek, żeby ten internet chodził, bo cała infrastruktura już na ulicy jest. No więc wydaje mi się, że spokojnie mamy już tutaj wynik dwa zero dla Polski. No to obszar trzeci. Będziemy się dzisiaj kręcić wokół usług, no bo wydaje mi się, że to właśnie tutaj, na tym obszarze Polska naprawdę ma się czym chwalić. Więc następną kwestią, którą naprawdę zauważam duże różnice, to jest po prostu dostęp do szerokiej gamy różnego rodzaju usług gastronomicznych. I no, ze względu na to, czym się teraz zajmuję i jakiego typu biznes stawiam tutaj w U K, no to będąc we wszelkich miejscach, w jakich tylko się znajduję, to zwracam na to szczególną uwagę, ponieważ staram się po prostu szukać różnych obserwacji, które przydadzą mi się w tym, żeby nie popełniać aż tak dużej ilości błędów, gdy będę ten biznes stawiał. No więc siłą rzeczy zwracam uwagę na restauracje, knajpy, fast foody i tego typu rzeczy. I naprawdę w Polsce, w moim wypadku w Katowicach, ale też no, w ogóle na Śląsku jest tyle różnego rodzaju restauracji, knajpek, takich miejsc, gdzie możecie różne dobre rzeczy zjeść, że to jest wręcz niewyobrażalne, że tego jest aż tak dużo. Naprawdę na Śląsku jest ciężko w ogóle się zdecydować, gdzie zjeść, bo jest tak dużo dobrych opcji. I nie mówię tutaj tylko o tradycyjnym polskim jedzeniu, również chodzi mi o takie rzeczy jak, no, na przykład kuchnia tajska, czy jakiekolwiek burgery. No, burgerownie w Polsce przecież są jedne z najlepszych na świecie, przynajmniej moim zdaniem. No i okej, może jest w Lincoln kilka dobrych knajpek, w których można iść i coś fajnego zjeść, ale nadal uważam, że jakość w Polsce będzie dużo lepsza. No i nie wspominając już o takiej sytuacji, gdy pojedziecie sobie tutaj w Anglii na przykład nad morze, czy nad jakieś jeziorko, no i wiadomo, pójdziecie do jakiejś budki kupić coś tam do jedzenia, jakiegoś fast fooda i nie jest to żaden problem, żeby zapłacić, no nie wiem, pięć, sześć, siedem, a czasem może i dziesięć funtów za burgera, który jest zrobiony w taki sposób, że macie tam jakieś mrożone mięcho, usmażone na szybko dla Was i na to jest rzucony taki na chama plasterek topionego sera, który nawet nie zdążył się jeszcze dobrze roztopić. On nawet jest tak na wpół roztopiony, a to wszystko jest zamknięte w taką zwykłą, byle jaką bułę, która jest zimna. Dosłownie zimna, nawet nie jest troszkę podgrzana. I no, parę razy nadziałem się na tego typu specjał w tym kraju i bardzo dziękuję, ale dam sobie spokój. I gdy tylko widzę taką budkę, to nawet tam nie podchodzę. Więc no, idąc dalej, w dzisiejszym odcinku trzy zero dla Polski. Idąc dalej tym tropem, kolejny obszar, w którym na pewno Polska wygrywa, to kreatywność polskich przedsiębiorców. Wydaje mi się, że szczególnie tego młodszego pokolenia, no bo raczej takie nazwy, bo o tym właśnie mówię, nazwy, wystrój, sposób przedstawienia menu jest w Polsce naprawdę bardzo ciekawy. I takie nazwy jak, nie wiem, strzelam teraz, P H U Zieliński albo Usługi Krawieckie Anna powoli odchodzą do lamusa, a zastępują je takie naprawdę bardzo kreatywne i ciekawe nazwy, które mają szansę zainteresować klienta i go do siebie przyciągnąć. Wydaje mi się, że takie kilka pierwszych przykładów z brzegu, które ostatnio widziałem podczas pobytu w Polsce, jak na przykład Pracownia Lodów albo Śląska Prohibicja, bądź też Ministerstwo Samotności. Są to nazwy, które no, intrygują w jakiś sposób i pewnie mają rację bytu ze względu na to, że klienci z samego takiego zainteresowania i ciekawości pochylą się nad tym lokalem i pewnie tam wejdą. No a w Anglii nazwy przeważnie są bardzo proste. A najbardziej to chce mi się śmiać, chociaż w zasadzie to nie wiem, czy bardziej śmiać, czy płakać, gdy widzę takie nazwy, które polegają na tym, że w nazwie jest ulica, na której ten lokal się znajduje, plus tam jakiś dopisek tego, czym się to miejsce zajmuje. Dla przykładu, no nie wiem, Burton Road Pizza i tego typu kwestie. No, to jest już totalny brak pomysłu na to, jak ten biznes podstawić, jeżeli w taki sposób nazywamy swój lokal. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Dajcie znać pod spodem w komentarzu, czy się ze mną zgadzacie, a może znacie jakiś powód, który za tym stoi, że jest to tak popularne. No, pierwszy, który przychodzi mi na myśl, to, że Anglicy uwielbiają, jak wszystko jest po prostu na maksa proste. Natomiast moim zdaniem wygrywają nazwy kreatywne, intrygujące, takie, które mają szansę zainteresować czymś klienta. No więc cztery zero dla Polski. No i ostatni, piąty punkt, który na dzisiaj przygotowałem, już taki trochę pół żartem, pół serio, to że w Polsce nadal bardzo wiele rzeczy da się załatwić, że tak powiem w cudzysłowie, na gębę. No i przygotowałem sobie dwa bardzo ciekawe przykłady, które przytrafiły mi się ostatnio w Polsce.
Jeden dotyczy wyjazdu. Nie będę mówił dokładnie, gdzie to było, bo może ta osoba później miałaby przez to problemy, a ja doceniam, że jednak da się nadal w Polsce różne rzeczy załatwić, powiedzmy wbrew zasadom. No więc jest pewien duży obszar, gdzie jest dużo parkingów, takie miejsce, gdzie wielu ludzi przyjeżdża i potem jak o jednej porze wszyscy na przykład kończą pracę, no to robi się tam duży korek, żeby stamtąd wyjechać, a zaraz obok, tak jakby niejako częścią tego obszaru, powiedzmy, jest parking, gdzie no tylko mają wstęp posiadacze zezwoleń. No i tam jest szlaban, pan stoi sobie przy tym szlabanie i gdy tylko jest możliwość przejechania przez ten parking, no to można wtedy ominąć cały ten korek, wyjechać sobie z drugiej strony i wcale w tym korku nie stać. A żeby pan ochroniarz ten szlaban otworzył, no to wystarczy się po prostu do niego uśmiechnąć, zagadnąć, powiedzieć coś miłego i on wtedy nie zważa na to, czy wy to zezwolenie macie, czy go nie macie i pozwoli wam uciec z tego korka i po prostu sobie fajnie wyjechać z tego terenu. No a druga sytuacja wydaje mi się jeszcze bardziej zabawna. Przytrafiła mi się, gdy odwiedzałem mojego dobrego kolegę i no, był to weekend. Spotkaliśmy się wieczorem po wszystkich obowiązkach, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie do lokalnego marketu kupić sobie piwko. No więc niestety kolega zapomniał, że ten market zamykają godzinę wcześniej, więc jak tam przyszliśmy, no to miła pani ekspedientka powiedziała, no, że bardzo przykro chłopaki, ale no my już wam nic nie sprzedamy, no bo zamykamy, kasy podliczone, dzisiaj nie da rady. Więc jeszcze spróbowaliśmy grzecznie poprosić, czy może jednak dałoby radę. No ale pani powiedziała, nie, nie, kasa już podliczona, tam koleżanka już tylko wszystko zamyka i nie da rady. No więc zmarnowani odwracamy się na pięcie i wychodzimy. Ale w tym czasie pani rzuciła jeszcze pytanie, a co chcieliście kupić? O, szefowo, no tylko piwko. Dobra, to wchodźcie. No i sami napiszcie w komentarzu pod spodem, co o tym myślicie, ale ja myślę, że Polska wygrywa pięć zero. No i na początku powiedziałem, że pewnie dziesięć zero i nadal tak myślę i wierzę w to, że pod spodem w komentarzach wy dacie jeszcze wiele przykładów, że spokojnie dobijemy do tego dziesięć zero i serdecznie Was do tego zachęcam, żebyście podzielili się pod spodem w sekcji komentarzy tym, co Wy o tym myślicie i jakie Wy macie przykłady na to, dlaczego Polska bije na łeb i szyję nadal piękną i dzisiaj słoneczną Anglię. Na koniec jeszcze tylko krótki apel dla wszystkich moich widzów, tych nowych, jak również tych, którzy oglądają wszystkie filmy na bieżąco. Jeżeli możecie, to napiszcie pod spodem w komentarzu, jakiego typu treści jeszcze Was interesują. Chodzi mi bardziej nawet o formaty, jakie chcielibyście zobaczyć na moich kanałach. Przypominam, że jest też kanał Polak w U K, w którym właśnie chcę nagrywać nieco inne materiały. Mam oczywiście co najmniej kilka pomysłów, co tam może się pojawiać, natomiast no, Pamiętajmy, ja nagrywam te filmy dla Was. Moja główna inspiracja do otwarcia tego kanału, do założenia tego wszystkiego i zaczęcia nagrywania tych filmów pochodzi stąd, że wielokrotnie rozmawiałem ze swoją babcią, która oczywiście mieszka w Polsce i ona niejednokrotnie przerażona wręcz pytała mnie, co tutaj się w tej Wielkiej Brytanii dzieje, bo ona słyszała w telewizji to i tamto. Wielokrotnie tego typu narracja występowała w naszych rozmowach i w końcu stwierdziłem, no nie, nie może tak być. To, co tam w Polsce ludzie słyszą w telewizji, to są jakieś totalne głupoty i stwierdziłem, że po prostu sam będę nagrywał i opowiadał o tym, co tutaj się dzieje. Więc robię to dla Was, żebyście wiedzieli, jak tutaj jest i cytując klasyka, mówię jak jest. Natomiast jestem otwarty na Wasze sugestie i bardzo o nie proszę. Dajcie znać, czego chcielibyście więcej na moich kanałach. To będzie podzielone na obydwa kanały, dlatego znowu serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału Polak w U K i tego, jeżeli jeszcze go nie zasubskrybowałeś. Natomiast czekam na Wasze sugestie. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to wbij lajka, zostaw suba, jeśli jeszcze tego nie robisz i widzimy się w następnym odcinku. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Do zobaczenia. Cześć!